Siemano widzowie, dzisiaj e, gramy z Jędrkiem e, w Minecrafta. Kolejny poziom więzienia, tym razem level hard. Tak dla mnie, bo ja to buduję ciągle sam i naprawdę męczę się przy tym. Dlatego Jędrek, się zrespiłeś tutaj. Zaczynamy!
Skoczyłem się.
No.
No kurde, lagi, że ja nie mogę otworzyć skrzyni.
<laughs>
No jest.
Okej.
Mięsko i perełka.
I teraz się zastanów, co masz zrobić.
Dobra.
Widzowie, Jędrek miał w skrzyni kamienny kilof, jedno nieprzerobione drewno, pięć mięska i perełkę. I miał jeszcze trzy żelaza, ale to żelazo może być potrzebne, a może nie być potrzebne, bo to są właśnie takie pułapki jakby. Okej. Ja wam, widzowie, tak, póki Jędrek tutaj taki jest, to ja wam tak pokażę. Tylko do góry. O, to będzie tu. I czajcie, że to tyle czasu mi zajęło, a to już będzie połowa więzienia, bo on z tego jeszcze przeniesie tu. Później cyk, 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 ostatnia prosta. A!
Mam takie lagi, że ja straciłem łódkę.
Naprawdę?
No.
Poczekaj. I muszę, y, i muszę Jędrkowi,
Nie przejdę. Jest.
Jędrkowi zostawię
Co?
zapalniczkę.
To mi się podwoiło.
Tylko on będzie musiał ją. Jędrek będzie musiał te krzesiwo znaleźć. Tu jesteś? Wyszedłeś?
Tak.
Brawo!
Tylko mam takie lagi, że nic nie mogę robić.
To spokojnie. O.
Lawa.
Ja włączam spektatora.
Powiem ci, Mati, że lawa nie przypala żelaza.
Mhm.
Mati.
Ale Jędrek, no to właśnie musisz pomyśleć, bo to żelazo mogło ci być potrzebne, a może tobie nie być potrzebne. Dlatego jeżeli nie wiesz, lepiej zostawić sobie na później i później się wrócić.
Dobra, to teraz idę.
Tylko
To w ogóle widzowie więcej czasu to są korytarze. Dobra.
tak.
Oh my god! Tutaj będzie miał problem. A tutaj wiadomo, co to jest.
To co ostatnie.
Tutaj wiecie, co to będzie. Później będzie tu, tu, tu i...
To będzie skok. O ja! Spadłem. O.
Przeżyłeś?
No.
No stop! Nie! To ja ci nie zaliczam tego, nic nie rób. Co ty zrobiłeś? Czekaj.
To, ja tego nie wiem.
Wyjąłeś wszystko ze skrzyni?
No wyjąłem pochodnie i lód.
No to było, to przypomnij sobie, co było w ostatnim więzieniu.
Wiem, musiałem coś stopić.
No właśnie.
No ja tutaj... Ja tutaj nie mam skoczyć, ale straciłem perłę.
Nie masz, nie masz skakać.
Powiem ci, że ja straciłem perłę.
No to ta perła mogła ci się przydać, a mogła ci się nie przydać. A, czyli zapamiętałeś, tak?
Kurde.
Co?
Spadam.
Jak ty spadasz ciągle, jeju.
A nie woda, z wodą zleciałem.
Jędruś. A, czyli dobra, ale roztopiłeś, zadanie zaliczone.
A użyłem taki trafiłem kamienny, ale i tak odłożę, bo muszę.
Odłóż, no wszystko.
Tego nie przemyślałeś, bo tutaj woda jest i mnie to denerwuje.
No i co? Właśnie Jędruś, to jest więzienie. Dobra, widzowie, Jędrek, wiesz, wiesz o co w tym chodzi?
Wiem, muszę coś wykopać, żeby mieć diamentowy kilo.
No, to ci trochę potrwa.
Dawaj, no takie uroki.
To, no właśnie, to ci trochę potrwa. A my sobie, widzowie, w tym czasie, kiedy Jędrek kopie, yy, zejdziemy do kopalni. O, kopalnia i mamy bedrock. A są tu jakieś diaksy? Musimy diamenty, widzowie, znaleźć. O! Ole. A diamenty to tak nisko aż nie będą. Diamenty będą gdzieś na tym poziomie.
Mineshaft. Dobra. E, gdzie ty jesteś? Aktualnie. Co robisz?
Mam takie lagi, że ciągle zbieram te drewno.
O tu. Spokojnie. O, redstone. Na ostatniej kratce. Jest git?
Nie.
Jędrek przepala żelazo. Jędrek przepalił żelazo. Jędrek kopie diamenty. Jędrek kopie obsydian. Jędrek kopie drugi obsydian. Okej, widzowie, jedziemy dalej. Teraz wiadomo, co musisz zrobić. No i <laughs> jakby korytarz do zwycięstwa.
To takie łatwe.
No mia- miałeś parę zacięć, że nie wiedziałeś, co zrobić.
No ale ja, ja tak długo to robiłem, bo mam lagi.
No ale też to było, nie było to za łatwe. Bez takich trochę podpowiedzi byś nie zrobił. W sensie, no, uwaga, zjeżdżalnia. Hmm.
Łódką chcę.
Łódką? A możesz po prostu tak sobie...
Dobra, nieważne.
I proszę, musisz odpalić.
Ło! Ale jak?
No to, to, no, to jak? Trzeba znaleźć.
Piecyk. Piecyku coś jest.
Uwaga. Było coś? Go!
Ja zginę!
Odpala się! Jędrek zginął! Brawo!
Zginąłem.
A więc Jędrek przeszedł więzienie.